Piszę do ciebie ten list z samego serca polskiej burżuazyjnej jaskini. Potężnym ciosem naszej żelaznej czerwonej pięści zmiażdżyliśmy polskich faszystowsko-kapitalistycznych generałów i wyzwoliliśmy z ucisku burżuazyjnego jęczący w szponach tyranów Polski robotniczo-włościański naród i wszystkie inne narodowości nielitościwie gnębione i eksploatowane przez krwiożerczych panów. Ja szedłem na czele całej Armii Czerwonej i biłem faszystów i ich pachołków, dopóki nie uciekli w popłochu. Możesz być dumna ze swego Miszki, który hardo krocząc pod sztandarem Lenina Stalina zmiótł na wieki zwierzęcy opór polskich zaborców i wyzwolił wszystkie jęczące w kajdanach narody. Pisać do mnie możesz na Wilnius, bo <laughs> chyba jeszcze tutaj będziemy. Ściskam mocno twoją dłoń i łączę komsomolskie pozdrowienie.